Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kemer i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj króciutki odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Wczoraj postanowiłem na live'ie, gdzie otwierałem nagrodę za FUT Champions i Division Rivals, otworzyć również na ikonę wersji Baby za 10, 8 swapów z wymian ikon i trafiłem kapitalną kartę wartą 4,5 miliona na PC-cie, także jestem mega zadowolony. Jeden z moich najlepszych, najdroższych trafów. Gullita nie przebił, bo Gullit chyba był ponad 5 milionów z FIFA 19, ale kapitalny traf, także zapraszam do obejrzenia paczki i oczywiście jeżeli wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie czerwony przycisk, aby stał się szary oraz zapraszam was oczywiście na twitch.tv/kemer_ty. Tam już od 3 czy nawet 4 miesięcy robię live'y, także zapraszam was tam bardzo serdecznie na streamki. Myślę, że dzisiaj streamek wieczorkiem będzie, także zapraszam bardzo serdecznie na Twitcha. A teraz zobaczcie tą paczkę. I została jeszcze, widzowie, podstawowa wersja ikony, 8 swapów.
Centralnie.
Bierzemy sobie, wymieniamy.
Ja się idę wyciszyć, jak chcesz, rzeźnik.
Ja nie byłem teraz.
Będzie nakata.
Oby nie.
A nie robisz tej za SBC?
Rzeźnik
Czy robisz?
za słaby, ale to jest obojętne.
Nie no. Ja za swapy.
A.
I
To Tilo jednak się zdecydował, ale pasy za ciebie za zdecydowanie.
podstawowa wersja ikony. Niech coś pójdzie fajnego, niech coś pójdzie coś, co będzie grywalne i będzie można tym poklikać.
Aha.
Dobra, leci dla...
Tilo, spoileruj. Spoileruj.
Nie spoileruj? Czy spoileruj?
Spoiler.
Spoiler.
Aha, okej. To paka dla organizacji J2K Esport.
O kurde.
Dzięki.
Leci.
O kurde. <laughs>
Uwaga.
Ja się nie umiem skupić. Bo Tilo otwiera
Jest ikona. Brazylia. SN! Pele?
Wow,
Pele!
Ale pasy!
Pasy!
Pasy! Pasy!
Pasy, pasy, pasy!
A wiesz, kto jeszcze dzisiaj trafił Pele?
Kto?
Pasy, Tilo! John Ferrain, tylko żeby nie było. Ale pasy!
Oho. Pasy!
Pasy!
Pasy! Pasy!
Pasy, pasy, pasiory,
Pasy! I chuj, Pele będzie
To...
pasy, pasiory.
chujowy jak Ronaldinho.
No i Rashford.
Pasy, pasiory.
No i Rashford.
Pasy, pasiory, pasy, pasiory.
4 miliony! 4
Pasiory.
Pasy, pasiory, pasy, pasiory, pasy, pasiory, pasy, pasiory,
miliony! Co jest? Co jest?
Mów...
pasy, pasiory.
Nie, ja to już nie życzę tych nakat ludziom, bo to za dobre trafy są.
Bez kitu.
Pasy, pasiory, pasy, pasiory.
Pasy, pasiory.